He's low H P. Nice mola, bro.
Nie wiem, czemu mi się wydawało, że ten molotow się odbija do, do, do lewej. Nie wiem jak. Jak my to w czterech wygramy, to nie wiem. Chujem zakręcę na streamie.
On close here.
On... Co tu w aucie jest?
Ja Pierdolę, pomóż mi szybko, coveruj mnie, coveruj mnie.
Coveruję, Leszek,
Żebym nie dostał. Dobra, dobra, dobra.
Ty, to chłop był jakiś, kurwa.
dawaj, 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 jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra,
Zrób ktoś to z tego. Ej, ja myślałem, że Tomek w aucie siedzi, a to jakiś random w aucie siedział. I się nie ruszał. Siema.
Co tu Noruś miał?
Na mieście są, uważajcie.
Taśmę miał.
Ty masz klucze, czy w aucie są?
Cześć, Gomerek. Co zalane? Wiesz co? Właśnie! Skończył mi się olejek. Ale zobaczyłem, że mam takie małe buteleczki, nie? Jeszcze. I tam na dole, no z kilka kropel zostało. No to jak za starych dobrych czasów trzeba rozciąć butlę i wlać to, co zostało, nie? No. I tak siema. Tak rozcinałem butlę, że połamałem nożyczki. Pierdolnąłem mi w łapach. No. Trochę mam czerwone. Tutaj. Po kasku.
<laughs> Nie leży. Kurwa, zajebili go, zabili go.
<laughs>
osiemset godzin leży.
Ej, on już przez auto mnie przeskanował, to się tak da?
Nie, to mój, dobra.
Broń już podniósł. Bli za mną gdzieś uważaj.
Biegnie do mnie, za mną, za mną, za mną.
No.
W, w... Dobra, to nasi.
Nie no, zlagowany ten fiut!
Macie kask rzucić?
Dobra, działa.
Co puszcza?
Siema, jak zdrówko, Tomek Noop.
Nie wiem, nie wiem jak to sobie powiedzieć, nie? Ty na mnie spojrzałeś.
O, to jest...
Ale imba.
O, ale tego nic nie pobije, tego lobby.
Znowu.
No broni zmienić nie mogę, no kurwa, no co jest?
Nie? No i teraz Ameryka już leży.
Chłop mi wbiegł.
Za dużo ludzi gra w to.
No strzelaj! Co jest? No nie mogę! A spierdalam stąd.
Idzie, idziemy na Chiny?
Teraz schodzi ping.
Schodzi ping.
Fajnie się gra, no.
Co?
Nie.
Ła!
To znowu się dzieje, kurwa.
Ja sobie...
A wraca, wraca, kundel. <laughs>
Szkoda, że mi nie działa.
Jakie jajca.
Ej, grę mi wyjebało chyba, wiecie?
Boże, czemu on biega za mną?
Piękne lobby, piękne.
Czwórkę gracie jak coś.
Czemu się wyrzuciło?
Czemu cię wrzuciło?
No właśnie nie wiem, czarny ekran mnie nagle.
Nie.
<laughs> Jak pluje.